Kurwa.
Dobrze, Anakin, dobrze. <laughs> Haha. Zajeb go.
Ale że jak?
Zajeb go teraz.
Nie powinienem.
Zrób to. Zrobiłeś dobrze, Anakin. Był zbyt spierdolony, by pozostać przy życiu.
Był nieuzbrojonym chujem, to nie jest droga Jediów.
To zupełnie normalne. On zaczął bójkę, a ty chciałeś mu oddać. Nie bijesz się przecież pierwszy raz. Pamiętasz, co zrobiłeś ludziom z piasku, prawda? Ojojoj, trzeba się pospieszyć, bo zaraz leci M jak miłość. On jest najebany.
Nie trzeba było mu dolewać.
Zostaw go, bo nie mam nagrywarki.
To obejrzysz powtórkę.